Sieradzka Spółdzielnia Mieszkaniowa informuje, że w dniach dwudziestego, dwudziestego trzeciego i dwudziestego czwartego października dwa tysiące dwudziestego roku odbędzie się głosowanie przez członków Sieradzkiej Spółdzielni Mieszkaniowej uchwał niezbędnych do bieżącego funkcjonowania spółdzielni, a będących w kompetencji walnego zgromadzenia. W dniu dwudziestego października dla członków osiedli Polna Północ, Jaworowe, Centrum i członków oczekujących w sali S S M K dwa przy ulicy Jana Pawła drugiego czterdzieści jeden A od godziny trzynastej do siedemnastej. Dla członków osiedli Klonowe jeden, Kasztanowe, Klonowe dwa za szpitalem w sali S S M K jeden przy ulicy Bohaterów Września sześćdziesiąt jeden od godziny trzynastej trzydzieści do siedemnastej trzydzieści. Dla członków osiedla Dziewiarz w sali W S H E przy ulicy Mickiewicza sześć od dwunastej trzydzieści do szesnastej trzydzieści. W dniu dwudziestego trzeciego października głosowanie odbędzie się dla członków osiedla w Szadku w sali Miejsko-Gminnej Biblioteki Publicznej przy ulicy Prusinowskiej cztery od godziny trzynastej trzydzieści do siedemnastej trzydzieści. Dla członków osiedla w Błaszkach w restauracji Wiktoria, dawny bar Smakosz przy ulicy Sieradzkiej sześćdziesiąt pięć od dwunastej trzydzieści do szesnastej trzydzieści. Dla członków osiedla w Warcie w sali Warckiego Centrum Kultury przy ulicy Kościuszki dziewięć przez jedenaście od godziny trzynastej trzydzieści do siedemnastej. W dniu dwudziestego czwartego października w godzinach od ósmej do czternastej w siedzibie S S M przy ulicy Piłsudskiego pięć B odbędzie się głosowanie dla członków, którzy nie mogli oddać głosu w terminach wyznaczonych powyżej. W czasie przebywania w lokalu obowiązkowe będzie zakrywanie ust i nosa maseczką ochronną, a także dezynfekcja rąk. Środki ochrony będą dostępne w sali głosowań. Materiały będące przedmiotem głosowania dostępne są na stronie internetowej w w w kropka s s m sieradz kropka p l. Spółdzielczy Dom Kultury Sieradzkiej Spółdzielni Mieszkaniowej pożegnał wspólnie z dziećmi odchodzące lato. W Parku Broniewskiego odbyła się impreza pod hasłem Żegnaj lato na rok. Najmłodsi wzięli udział w kreatywnych ruchowych zabawach wraz z panią Urszulą Pakułą i jej asystentką Agnieszką. Pani Urszula to doświadczona w pracy z dziećmi artystka, która zabrała zgromadzonych w wyjątkową podróż do innych krajów. Była to muzyczno-taneczna zabawa z rekwizytami. Oprócz tego pojawiały się zagadki i quizy ze słodkimi nagrodami. Pomimo pandemii i też niesprzyjającej pogody, jednak udało się zorganizować imprezę pożegnalną na wakacje.
Cieszymy się ogromnie, bo po wczorajszej ulewie ja miałam bardzo fatalne myśli, że jednak będziemy musieli dzisiaj odwołać tą imprezę.
Ale yy, choć im, tytuł imprezy jest Żegnaj lato na rok, za nami, za moimi plecami już jesień, ale przy tej widowni, jaką tutaj jest na osiedlu, możemy to, to przeprowadzić.
Na szczęście mieszkańcy dzisiaj nie zawiedli.
Na szczęście nie zawiedli, ci najbliżsi tutaj się pojawili. Wiadomo, z sąsiednich osiedli uważali, że to za daleka wyprawa, ale cieszymy się z tego, co mamy.
Dzieci były pod ogromnym wrażeniem. Do wspólnej zabawy włączyły się nie tylko maluchy, ale także starsze dzieci i młodzież.
Czy nam grozi ptasia grypa? Pyta Jaś i Ola pyta.
Co tu zrobić?
Co tu zrobić, moi mili, byśmy się nie zarazili?
Za mną. Klaszczemy, śpiewamy, trzeba często, trzeba ręce, żeby zdrowym.
Trzeba często ręce myć, żeby zdrowym zawsze być.
Szybciej! Trzeba często ręce myć,
Trzeba często ręce myć, żeby zdrowym zawsze być.
żeby zdrowym zawsze być. Ruszacie się? Ręka w górę i słuchamy piosenki.
W dalekiej słonecznej Hiszpanii, za pasmem gór Sierra Madre, młodziutka pasterka Carmen wracała na rancho ze stadem.
Gramy. Ruszać się. To nie ja. Tańczymy.
Malutki indyczek Fernando szedł dzielnie razem z bykami, przyglądał się kwiatkom i pszczołom i dreptał między krowami.
Dobrze? Świetnie. Gramy. Uderza. Uwaga, zaraz będziemy powtarzać, jeszcze nie teraz.
Ale Fernando, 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 to byczek, którego znacie.
Fernando!
Fernando, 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 choć troszkę czy go kochacie.
Fernando! Jeszcze?
Fernando, Fernando, to byczek, którego znamy.
Fernando! Fernando!
Fernando, Fernando, my bardzo ciebie kochamy.
Fernando! Fernando! Rowerem jeździ babcia, rowerem jeździ dziadek, rowerem jeżdżą dzieci i mój kolega Tadek.
I do tyłu. Raz, dwa, trzy. I do przodu. Raz, dwa, trzy.
Rowerem jeździ babcia, rowerem jeździ dziadek, rowerem jeżdżą dzieci i mój kolega Tadek.
Do tyłu. Dobrze. Uwaga, wachlujemy się.
Zginął mu dziś jego mały Pekińczyk. Chińczyk nie znalazł swego psa.
I kto głośniej?
Szukał go wszędzie, nawet za chińskim murem. Pokonał rikszą wiele miast.
I głośno.
Chińczyk objechał wszystkie pola ryżowe, nie znalazł swego pieska
I teraz całej siły.
Hał, hał, hał. Głośno! Hał, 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 hał. Rozglądamy się. Gdzie mój Pekińczyk, mój czał czał?
Rodzice mogli choć na chwilę oderwać się od codziennych obowiązków i również przenieść się do świata zabaw.
Moi mili, w czasy babci załatwili. Bardzo zimna jest Grenlandia, Dania, Szwecja i To teraz co, myjemy szyby? Marysiu. Może tak. Się wydaje, wyjazd babci na Hawaje. I razem. Dziadek będzie marynarzem, albo babci
I w drugą stronę. To co, falujemy na boczki.
Babcia jedzie na Hawaje, albo w inne ciepłe kraje. Tam jest słońce i pogoda, ciepły klimat, czysta
I do przodu.
Babcia jedzie na Hawaje, albo w inne ciepłe kraje.
I machamy.
Tam jest słońce i pogoda, ciepły klimat, czysta
Był także kącik dla miłośników prac artystycznych. Chętni pod okiem pani Darii Majtki Kucharskiej stworzyli logo S D K u za pomocą sprayów i pasteli. Powstał wyjątkowo kolorowy i wakacyjny baner. Z pewnością będzie on przypominał ostatnie letnie dni i turniej plastyczny rozgrywany niedawno na sieradzkich osiedlach. Wakacje dobiegły końca. Teraz z chęcią będziemy relacjonować dla Was kolejne przedsięwzięcia Spółdzielczego Domu Kultury. We wrześniu ruszyły zajęcia w Spółdzielczym Domu Kultury przy odpowiednim zachowaniu reżimu sanitarnego. Dzieci i młodzież oraz dorośli mogą już korzystać z kół zainteresowań i spotykać się w klubach. Na uczestników czekały wyremontowane i odświeżone sale oraz nowe propozycje zajęć. Pani kierownik, rozpoczął się nowy rok kulturalno-oświatowy w Spółdzielczym Domu Kultury. Większość zajęć wystartowała pomyślnie.
Tak, to wyjątkowy rok ze względu na epidemię, ale niemniej jednak udało nam się pokonać wszystkie te bariery, że tak powiem, i dostosowaliśmy obiekt i organizację zajęć do wymogów Rady Ministrów z siódmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego. dwudziestego trzeciego września była też wizytacja sanepidu i obiekt przeszedł ocenę, jest, zostaliśmy ocenieni pozytywnie, stąd bez obaw możemy korzystać i zapraszać nie tylko dzieci, młodzież, ale i dorosłych na nasze propozycje do Domu Kultury.
Pojawiły się także specjalne zasady poruszania się po obiekcie.
Tak, są uwzględnione tylko dzieci i młodzież, którą mamy w ewidencji naszej. Nie wolno przebywać osobom z zewnątrz, nawet nie wolno na terenie obiektu przebywać rodzicom. Rodzice mogą odprowadzić dzieci do głównych drzwi wejściowych. Tam oczywiście są urządzenia do dezynfekcji i potem Po dzieci zgłosić się, natomiast nie mogą oczekiwać w budynku.
Czy te grupy, w których spotykają się młodzież oraz seniorzy, są mniejsze?
Oczywiście one są mniejsze, maksymalnie grupa przy tych nakazach nie może być liczniejsza niż dwanaście osób i to jest uwzględnione w każdej grupie działania. Natomiast jeśli chodzi o seniorów, też nie mogą odbywać się równolegle zajęcia dzieci i młodzieży i seniorów. Stąd musieliśmy wyjątkowo przepracować nasz tygodniowy rozkład zajęć, żeby te wszystkie sytuacje uwzględnić. Niemniej jednak już rozpoczęły również grupy seniorów spotkania i rozpoczynają się również zajęcia zespołów wokalnych seniorów.
Czy normalnie odbędą się jakieś większe spotkania, koncerty, jakieś wydarzenia?
Chcemy, przymierzamy się, ale tutaj jeśli chodzi o naszą salę, tylko maksymalnie też możemy zaprosić pięćdziesiąt osób zgodnie z wymogami. Stąd przymierzamy się do organizacji małych kameralnych spotkań, ale niemniej jednak takie już od drugiej połowy października chcemy planować.
Przypominamy, że zajęcia rekreacyjne dla dorosłych, między innymi gimnastyka, odbywa się na hali sportowej w Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji, a także na pływalni w Szkole Podstawowej numer dziesięć.